Cześć, witam Was w następnym filmie na tym kanale. A dzisiaj opowiem o trzech rzeczach. O tym, czy wychodzenie na dwór z chomikiem będzie dobrym pomysłem, o szkodliwości szelek i o kontaktach międzygatunkowych. Taki film o wszystkim, żeby nie miał minuty. Zacznijmy od wyprowadzania chomika na dwór. Mimo że dzikie chomiki przecież żyją na dworze, to nie oznacza, że taki chomik kupiony w zoologu będzie dobrze znosił przebywanie na dworze. Chomiki, że tak powiem, domowe, nie są przystosowane i przyzwyczajone do przebywania na dworze. Wynosząc go na świeże powietrze, nie działamy dobrze. Tak naprawdę nic nie jest dobrego w tej praktyce. Bierzemy chomika na ręce, wychodzimy na dwór i chomik jest wyeksponowany wszystkim drapieżnikom z otoczenia. Mimo że chomik może być okryty ręką, to nadal nie czuje się bezpiecznie. Nie bez powodu chomiki mają nocny tryb życia. Właśnie po to, żeby zmniejszyć ryzyko zjedzenia przez mięsożercę. Chomik nagle znajduje się w totalnie innym otoczeniu, do którego przywykł. Nagle odczuwa dziesiątki nowych zapachów bodźców, co też stresuje chomika przecież. Długotrwałe przebywanie na świeżym powietrzu, zapoznawanie chomika z piaskiem z piaskownicy lub liśćmi z pobliskiej brzozy. Uwierzcie, już takie rzeczy się widziało. Na 99% skończy się nabywaniem pasożytów, wirusów i bakterii, które dla nas nie są niebezpieczne, a dla istoty kilkanaście razy mniejszej mogą być śmiertelne. Czy muszę mówić, że puszczanie chomika totalnie luzem jest skrajnie nieodpowiedzialne? Chyba nie muszę, nie? Więc odpowiedź na pierwsze pytanie brzmi soczyste nie. Szelki dla chomika. Już z nazwy brzmi głupio, ale sporo z Was może nie wiedzieć, że takie coś istnieje, więc pokażę Wam, jak to wygląda i opiszę to narzędzie. To są szelki. Dwa paski połączone takim siodełkiem. Okej, to już z samego wyglądu wygląda na narzędzie tortur. Paski się zaciska, a trzeba je mocno zacisnąć, żeby chomik nie wyszedł z tego. I tu już mamy pierwszy problem. Zaciskając paski wokół delikatnego ciałka chomika możemy spowodować obrażenia wewnętrzne. I nawet nie żartuję. Dla chomika nie jest komfortowo chodzić z zaciśniętymi paskami wokół swojego brzucha i szyi. A drugi model jest jeszcze gorszy. Chyba widać już na pierwszy rzut oka dlaczego. Chomik im bardziej próbuje się z tego uwolnić, rzuca się we wszystkie strony, tym bardziej paski się zaciskają wokół niego. Ograniczają one również ruchy. Chomik to nie pies ani kot. Znowu, szelki nie są dobrym pomysłem.
I kontakty międzygatunkowe. Ci, którzy siedzą w temacie chomików, wiedzą, że chomiki są z natury samotnikami. No i w 98 przypadkach nie będą wesołe z życia w parze z innym chomikiem, a tym bardziej w grupie. Nawet w hodowlach łączy się chomiki jedynie do kopulacji i później je się rozłącza. Ojciec chomika nie pełni żadnej roli w wychowaniu potomków. Idąc dalej tym tokiem myślenia, trudno nie jest pomyśleć, że łączenie chomika z innym zwierzęciem nie jest mądrym posunięciem. Też się zarymowało. Łączenie chomika i myszy, chomika i królika lub chomika i szczurka może się skończyć zabiciem jednego zwierzaka. A przez filmy takie jak na ekranie dosłownie krew mi się gotuje. Przecież widać, że ten chomik jest na siłę ustawiany na głowie kota, że chomik jest na maksa zestresowany i to widać. Bo przecież w końcu na siłę został zapoznany z przeciwnikiem i stoi bardzo blisko niego. Ogólnie kontakty międzygatunkowe to jest bardzo ciekawy temat, bo o ile łączenie psa i kota może być do zrobienia w przypadku zastosowania socjalizacji z izolacją, ponieważ koty to z natury są samotnicy. A na przykład takiej świnki morskiej i królika w ogóle się nie powinno łączyć, ponieważ króliki przenoszą chorobę ekunikuli, która jak się dostanie na świnkę, to jest masakrycznie śmiertelna. Przecież nawet niektóre rybki nie mogą mieszkać z innymi. No ale dobra, to jest temat na inny, szerszy odcinek. Jak na razie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym, który powstanie, kiedy mi się będzie chciało. Dzięki, cześć!
She moves her feet across the boardwalk. She keeps her sunset right with moving in her eyes. She knows she gets away with murder.